Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Przez wszystkie lata, w których ją znałem, była wspaniałym towarzystwem, najlepszym gościem na każdej kolacji, niesamowicie niedyskretną, prawdziwą clutch base. Można było ją o wszystko zapytać, a ona wszystko opowiedziałaby. Tak Elton John opisał swoją ukochaną księżną Dianę. Nie była tylko członkiem rodziny królewskiej, była naprawdę zabawna, serdeczna i za zamkniętymi drzwiami całkowicie niefiltrowana. Jednak nawet pod czujnym okiem całego świata były rzeczy w Dianie, które pozostały zagadką. Aż do teraz. Elton właśnie ujawnił coś o Dianie, czego wcześniej nikt nie wiedział. Coś, co może na zawsze zmienić nasze wspomnienie o niej. Więc usiądźcie wygodnie, bo to jest historia, której nie chcecie przegapić. A jeśli kochacie odkrywać prawdziwe historie za legendami, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować. A teraz zanurzmy się w temat. Wyobraźcie sobie, jest listopada 2022 roku, a świat świętuje legendę Sir Eltona Johna, gdy wchodzi na scenę na swoją trasę pożegnalną. Ale zanim muzyka się zacznie, zostaje odtworzona wzruszająca wiadomość wideo. Książę Harry i Meghan Markle pojawiają się na ekranie, ich słowa pełne ciepła i wdzięczności. Dziękuję, że byłeś przyjacielem mojej matki, jakim byłeś. Dziękuję, że jesteś naszym przyjacielem. Dziękuję, że jesteś przyjacielem naszych dzieci, mówi Harry głosem noszącym ciężar cennych wspomnień. Wie, że tak zwana emerytura Eltona nie będzie jego ostatnim występem. Kochamy cię i gratulujemy wspaniałej kariery. A teraz spójrzmy w przeszłość. To nie jest tylko hołd od znanej osoby, to świadectwo przyjaźni, która trwała przez dziesięciolecia, przez triumfy i tragedie. Elton John poznał młodego księcia Harry'ego po raz pierwszy, gdy ten był jeszcze małym chłopcem podczas obiadu w pałacu Kensington, zorganizowanego przez nikogo innego jak Dianę, księżną Walii. A kto jeszcze siedział przy tym stole? Legendarny projektant mody Gianni Versace. Wyobraźcie sobie ten pokój, zgromadzenie wizjonerskich osobistości. Jednak w oczach Eltona najważniejszą obecnością był nieśmiały, słodki, rudej karnacji chłopiec siedzący obok swojej matki. Było przyjemnością oglądać tego chłopca dorastającego i doświadczać, jak odziedziczył serdeczność, humor i odwagę swojej matki, by bronić tego, w co naprawdę wierzy, wspominał później Elton. A jeśli świat nauczył się jednej rzeczy o księciu Harrym, to właśnie, że rzeczywiście odziedziczył nieustraszony duch Diany. Ale życzliwość Harry'ego objawia się nie tylko w wielkich gestach. Przejawia się w sposobie, w jaki obchodzi się z ludźmi, cechy, które Elton żywo pamięta.
Książę Harry ma rzadką zdolność, by wejść do pomieszczenia pełnego obcych i sprawić, by każdy od razu poczuł się dobrze i mile widziany, powiedział kiedyś. To dar, który miała również jego matka. Elton opisał to w swojej autobiografii. Była obdarzona niesamowitą lekkością społeczną, zdolnością do sprawiania, że ludzie czuli się w jej towarzystwie całkowicie swobodnie. Ich więź wykraczała poza słowa. Elton przez lata stał u boku Harry'ego, wspierał jego działalność charytatywną, wystąpił na jego ślubie z Meghan na zamku Windsor i był nawet obecny na ślubie księcia Williama w 2011 roku. Jednak być może decydujący moment ich związku wydarzył się w 90 roku, po tragicznym śmierci Diany. Wtedy Elton siedział przy pianie. Jego głos lekko drżał, gdy śpiewał Candle in the Wind z tekstem piosenki, który został przypisany na cześć jego ukochanej przyjaciółki. Stał się hymnem pożegnania, na które nikt nie był przygotowany. Dekady później Elton pozostaje pasjonatem obrońcą dziedzictwa Diany oraz jej synów. Nigdy nie wahał się krytykować prasy, szczególnie gdy czuł, że przekracza granice. Księżna Diana, księżna Walii, była jedną z moich najbliższych przyjaciółek. Czuję głęboką odpowiedzialność, by chronić Harry'ego i jego rodzinę przed niepotrzebnymi ingerencjami prasy, wyjaśnił kiedyś. A to jest szczególne w prawdziwej przyjaźni. Nie kończy się. Żyje w wspomnieniach, w muzyce, w niezachwianej lojalności, która przetrwa próbę czasu. Podczas gdy więc świętujemy legendarną karierę Eltona Johna, poświęćmy również chwilę na refleksję nad jedną z najwspanialszych przyjaźni wszechczasów – Elton John i księżna Diana. Połączenie miłości, lojalności i wspólnego pragnienia uczynienia świata odrobinę lepszym. A jeśli myślicie, że ich historia na tym się kończy, poczekajcie tylko. Bo kiedy wchodzi w grę Elton John i Diana, zawsze jest więcej do zapamiętania. Diana była czymś więcej niż tylko członkiem rodziny królewskiej. Była siłą natury, inspiracją dla milionów. Ludzie czcili ją nie tylko za jej urodę i elegancję, ale za jej życzliwość, ciepło oraz rzadką zdolność sprawiania, że każdy wokół niej czuł się dostrzegany. A Elton John? Nie był tylko jej wielbicielem. Był jednym z jej najbliższych przyjaciół, człowiekiem, który ją kochał taką, jaką była. Ich przyjaźń nie była sekretem. Przez lata często widywano ich razem na prestiżowych wydarzeniach, ale nigdy nie chodziło im tylko o blask i glamour. Naprawdę cieszyli się swoim towarzystwem, dzieląc się śmiechem, głębokimi rozmowami i wzajemnym zrozumieniem, co oznacza życie w blasku reflektorów. Niezapomniany moment, legendarny koncert Live Aid w 1985 roku. Gdy świat śledził to historyczne wydarzenie, Diana i Elton za kulisami znajdowali się w swoim własnym świecie.
rozmawiając jak starzy przyjaciele, całkowicie zrelaksowani. Elton później napisał w swojej autobiografii opublikowanej w 2019 roku o Dianie i opisał ją jako osobę, która mogła oczarować każdego w pomieszczeniu. Miała niesamowitą charyzmę, zdolność sprawienia, że ludzie czuli się komfortowo w jej obecności, niezależnie od tego, kim byli. Była obdarzona niesamowitą lekkością społeczną, zdolnością do rozmowy z każdym, sprawiając, że sama wydawała się bardzo zwyczajna, powiedział raz w wywiadzie dla Time. Ale wróćmy na chwilę na początku ich przyjaźni. Jak się poznali? Cóż, to był moment jak z filmu. Rok to był 1980, a okazją urodziny księcia Andrzeja, które obchodzono w pałacu Windsor. Elton został zaproszony do występu, a jako showman, który był, przybył wcześnie. Ale gdy wszedł do wielkiej sali balowej, spodziewał się tętniącego życiem tłumu. Zamiast tego była tylko Diana. A co zrobili? Cóż, w scenie, która wydaje się zbyt urocza, by była prawdziwa, oboje tańczyli Charlestona. Tylko oni dwoje, sami na parkiecie, przez pełne 20 minut. Możecie to sobie wyobrazić? Żadne kamery, żadne królewskie protokoły, tylko młoda księżniczka i rockstar, śmiejący się i wirujący po podłodze, jak starzy przyjaciele, którzy znają się od wieków. Elton później wspominał ten wieczór jako początek czegoś naprawdę wyjątkowego. Ich przyjaźń z biegiem lat tylko się rozwijała. Więź oparta na zaufaniu, lojalności i wspólnym pragnieniu wykorzystania ich sławy do robienia dobra. Potem mamy Eltona Johna i brytyjską rodzinę królewską. To połączenie sięga daleko wstecz. Długo przed tym, jak nawiązał głęboką i trwałą przyjaźń z księżną Dianą, poruszał się już w królewskich kręgach. Ale jak zaraz zobaczycie, te wczesne spotkania nie zawsze były tak glamour, jak można by przypuszczać. Spójrzmy zatem wstecz na lata, gdy młody, wschodzący Elton John pojawiał się na wydarzeniach. Zaproszenie do pałacu Kensington otrzymała jego gospodyni, księżna Margaret, niekonwencjonalna, miłośniczka muzyki, ciotka Diany. Cóż, Elton nie był obcy wysokiemu towarzystwu, ale ta kolacja przebiegała wszystko inne niż gładko. Wyobraź sobie. Przepiękna jadalnia w pałacu, elegancka zastawa na stole, a Elton już wschodząca gwiazda, korzystający z królewskiego zaproszenia. Ale w trakcie posiłku nagle wchodzi Lord Snowdon, mąż księżnej Margaret, zamiast grzecznego powitania warczy: gdzie jest moje przeklęte jedzenie? Atmosfera wypełniła się napięciem. Wybuchła kłótnia między parą królewską. Głosy stały się głośniejsze, emocje sięgały zenitu. Margaret wyszła płacząc z pokoju. Elton, uwięziony w tym chaosie, był całkowicie oszołomiony. Nie do końca to baśniowe doświadczenie, jakie można by sobie wyobrazić podczas wizyty w pałacu Kensington, prawda?
Mimo tego romantycznego wieczoru, Elton był częstym gościem na królewskich wydarzeniach przez wiele lat. Jego rosnąca sława i nieodparty urok uczyniły go popularnym wśród wielu członków rodziny. Nawet z księciem Filipem i królową Elżbietą II dobrze się rozumieli. W rzeczy samej Filip raz żartował z Eltona na temat jego samochodu, jaskrawo-skrzyniowego Aston Martina. Z typową dla siebie bezpośredniością powiedział książę Edynburga: To coś sprawia, że wyglądasz jak przeklęty idiota. Pozbądź się tego. Ale podczas gdy Elton przez wiele lat miał do czynienia z rodziną królewską, to jego przyjaźń z księżną Dianą przetrwała próbę czasu. Naprawdę cieszyli się swoim towarzystwem, a na ekskluzywnych imprezach i wydarzeniach często widywano ich razem. A ponieważ Eltona tak blisko z Dianą, miał bardzo unikalny wgląd w jedną z jej najbardziej niezwykłych cech – zdolność do całkowitego oczarowania każdego w pokoju. Nazywa to efektem Diany. Według Eltona mężczyźni, bez względu na to, czy byli członkami rodziny królewskiej, światowymi przywódcami, czy największymi gwiazdami Hollywood, po prostu nie mogli oprzeć się urokowi Diany. A jeśli potrzebujesz dowodów, to poczekaj na tę historię. Pewnego wieczoru, podczas wspaniałej kolacji, dwóch z największych gwiazd filmowych tamtych czasów, Richard Gere i Sylvester Stallone, całkowicie wpadło w sidła Diany. Wyobrażacie sobie zgromadzenie z wieloma znanymi osobami. Świeczki, ożywione rozmowy, śmiech, a w tym wszystkim Diana promieniuje ciepłem i serdecznością. Elton szybko zauważył, że Richard Gere i Sylvester Stallone nie tylko obserwowali z daleka, walczyli wręcz o jej uwagę. Powietrze było przepełnione napięciem, jakby byli dwoma rycerzami z średniowiecznej legendy, którzy rywalizowali o względy księżniczki. W pewnym momencie Stallone nie wytrzymał. Gdy zorientował się, że Gere zdobył uwagę Diany, wpadł w gniew i w końcu odszedł. Ale nie bez wyrażenia swej frustracji. Wychodząc mruknął. Nie przyszedłbym, gdybym wiedział, że ten przeklęty książę Charming będzie tutaj. Gdybym ją chciał, to bym ją wziął. Elton, rzecz jasna, miał wielką radość z tego incydentu. W swoich wspomnieniach mówił, jak Diana mogła zamienić nawet najbardziej skomplikowane hollywoodzkie gwiazdy w zakochanych nastolatków. Ale to był po prostu czar Diany. Była bez wysiłku, charyzmatyczna, szczera, przyjazna i miała aurę, która potrafiła rozbroić nawet największe sławy. Ale jak w każdej bliskiej przyjaźni, tak samo i w ich przypadku zdarzały się trudne chwile. A w latach 90. nieporozumienie niemal doprowadziło do ich rozstania. Wyobrażacie sobie Elton i Diana, dwie z najpopularniejszych postaci swojego czasu, nagle w sporze. Nie z powodu osobistych dramatów, nie przez plotki, lecz z powodu książki.
Tak, książki, ale nie byle jakiej. Ta fotoksiążka była współpracą między Eltonem Johnem a legendarnym projektantem mody Gianni Versace, mającą zebrać fundusze dla fundacji Eltona AIDS. Rzecz, która była bliska sercu zarówno Eltonowi, jak i Dianie. Aby dodać jeszcze czegoś szczególnego, Diana zgodziła się napisać wstęp. To wydawało się doskonałą współpracą, czyż nie? Jednak w ostatniej chwili Diana się wycofała. Pałac Buckingham nie był zachwycony tą książką, zawierała oszałamiające zdjęcia, ale oprócz królewskich portretów były także zdjęcia męskich modeli, niektórzy tylko w ręcznikach. Było to odważne, artystyczne, ale dla rodziny królewskiej kontrowersyjne. Diana, zawsze świadoma swojej królewskiej roli, postanowiła zdystansować się od projektu. Dla niej chodziło o utrzymanie pokoju z królową. Dla Eltona wydawało się to zdradą. Był wstrząśnięty. Nie spodziewał się, że Diana się wycofa, tym bardziej, że już wcześniej zobaczyła książkę. A gdy się wycofała, nie tylko z projektu, ale także z przyjaźni. Przynajmniej na chwilę. Mimo tego Elton wydał książkę i zebrała ona znaczące fundusze dla Fundacji AIDS. Ale uszczerbek był zadany. Po raz pierwszy od lat Elton i Diana nie rozmawiali ze sobą. Ranny i zdezorientowany Elton próbował się z nią skontaktować. Napisał jej, aby zrozumieć, dlaczego tak nagle się wycofała. Ale gdy w końcu odpowiedziała, coś było inaczej. Jej list był formalnie zdystansowany, całkiem inny niż ciepłe, kochające wiadomości, które zazwyczaj od niej otrzymywał. Ta odpowiedź sprawiła, że Elton czuł się jeszcze bardziej sfrustrowany. Później powiedział: napisałem jej z powrotem, skonfrontowałem się z nią, powiedziałem jej, ile pieniędzy straciła dla Fundacji AIDS i przypomniałem jej, że już wcześniej widziała książkę. Ale mimo ich głębokiej więzi, ich duma stanęła im na drodze. Nikt nie sięgnął po telefon, nikt nie zrobił pierwszego kroku. Elton odzwierciedlił później. Tak się dzieje czasami z przyjaciółmi. Są zbyt dumni, aby po prostu złapać słuchawkę. Na szczęście to nie był koniec ich przyjaźni. Czas leczy wiele ran, a ich uczucie do siebie było silniejsze niż jakiekolwiek kłótnie. Ale nawet w czasie, gdy nie rozmawiali, Elton nie mógł oprzeć się wrażeniu, że z Dianą dzieje się coś złego. Dobrze ją znał, by zauważyć, gdy cierpiała, a według biografii miał wrażenie, że coraz bardziej się izolowała. Później wspomniał, że wyglądało, jakby traciła kontakt z wieloma bliskimi przyjaciółmi, tymi, którzy byli do niej szczerzy. Zamiast tego otaczała się ludźmi, którzy mówili jej to, co chciała usłyszeć. To go martwiło. Diana zawsze była osobą magnetyczną, kimś, kto sprawia, że ludzie czuli się dostrzegani i słyszani.
Jednak w ostatnich latach wycofała się od tych, którzy naprawdę byli jej bliscy. Elton wierzył, że ludzie, którzy mogli pomóc Dianie, to właśnie ci, od których się odsuwała. Zamiast tego szukała wsparcia u osób, które prawdopodobnie nie miały jej najlepszego interesu na uwadze. Bolesne było widzieć tę zmianę. Zauważył, że myślałem zawsze, żeby ci, którzy naprawdę się nią przejmowali i byli jej prawdziwie wierni, zostali niestety zepchnięci na drugi plan. Ale to nie był jedyny ciężar, który go obchodził. Już od dłuższego czasu miał wrażenie, że małżeństwo Diany z księciem Karolem jest wszystko inne, tylko nie ciepłe, nim ich rozwód stał się ostateczny. Widziała walki, które toczyła, oraz jak mimo osobistego zamieszania z godnością występowała. Potem, w lipcu 1990, wydarzyła się tragedia, która ponownie połączyła Eltona i Dianę. Ich wspólny przyjaciel Gianni Versace został zamordowany przed swoim domem w Miami. Świat był wstrząśnięty, ale dla Eltona i Diany ból był osobisty. Stracili kogoś, kogo oboje uwielbiali, człowieka, który wniósł światło do ich życia. Na pogrzebie Versace znaleźli pocieszenie w obecności drugiego. Diana, zawsze filarem siły, pocieszała Eltona, gdy on załamał się. Zachowała kamienną twarz za mnie na pogrzebie Gianniego. Zachowała spokój. Gdy zaczynałem płakać, przytuliła mnie. Taką była, wspominał później Elton. Dla niego nie była tylko księżniczką, ale i uspokajającą siłą. Ktoś, kto instynktownie wiedział, jak pocieszać innych, nawet gdy sama przechodziła przez żal. Diana natychmiast skontaktowała się z Eltonem, gdy usłyszała o śmierci Versace, aby zapytać o niego i upewnić się, że ma się dobrze. Mały gest, którego nigdy nie zapomniał. W tej chwili zniknęły wszystkie napięcia, które były w ich przyjaźni. Teraz była silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Kocham ją, ponieważ zrobiła tak wiele dla AIDS i ponieważ była wspaniałą przyjaciółką dla mnie. Mieliśmy nasze nieporozumienia, ale na końcu się pogodziliśmy, przypominał. Ale los potrafi być okrutny. W tym lecie stracił w ciągu kilku tygodni zarówno Gianniego Versace, jak i księżną Dianę. Smutek był przytłaczający. Chwilę wcześniej byli razem, pocieszając się nawzajem. W następnej chwili jej nie było. A potem wydarzyło się coś niewyobrażalnego. W sierpniu 1979 roku życie Diany zakończył tragiczny wypadek samochodowy w Paryżu. Była ścigana przez paparazzi, gdy doszło do wypadku. I tak świat stracił swoją księżniczkę. Elton był załamany, otrzymał zaproszenie na jej pogrzeb. Ale potem pojawiła się prośba, która zarówno go uhonorowała, jak i przeraziła. Miał wystąpić. Tamtego dnia powiedział, byłem już zaproszony na pogrzeb i teraz poproszono mnie o zaśpiewanie, co było dość onieśmielające, ale postanowiłem, że to zrobię. Wiedział, że musi.
Wiedział też, że będzie to jeden z najtrudniejszych występów w jego życiu. W tym dniu, gdy siedział przy pianinie w opactwie westminsterskim, jego serce było ciężkie. Śpiewał Candle in the Wind, nową aranżację swojej piosenki, pierwotnie napisanej dla Marilyn Monroe, która teraz została przepisana na cześć Diany. Słowa utworu były poruszające i uchwyciły głębokość żalu na całym świecie. Elton miał taką obawę, by nie zostać przytłoczonym emocjami, że dyskretnie umieszczono teleprompter obok jego pianina na wypadek, gdyby emocje go przytłoczyły. Później opisał doświadczenie jako surrealistyczne, by stać wśród prawie 2000 żałobników w opactwie, podczas gdy miliony ludzi na całym świecie oglądali. W jego głowie był tylko jeden cel – nie załamać się, dać z siebie wszystko, nie pokazując żadnych emocji. I to zrobił. Jego występ stał się jednym z niezapomnianych momentów nowoczesnych czasów. Pożegnanie, które należy się kobiecie, która dotknęła tylu żyć. Był to jego ostatni prezent dla ukochanej przyjaciółki. Hołd, który będzie długo pamiętany. Lata później w swoich wspomnieniach opisał głębokie obawy, które dręczyły go w dniach poprzedzających pogrzeb. To nie była lęk przed wystąpieniem, ani nie była to czysta wielkość publiczności, która go przerażała. Nie, to było coś znacznie bardziej specyficznego. Napisał, co jeśli zacznę tonąć w autopilocie i zaśpiewam złą wersję. Candle in the Wind było stałym elementem jego występów od lat. Zostało zaprojektowane jako hołd dla Marilyn Monroe. Śpiewał to setki razy, co oznacza, że pamięć mięśniowa mogła go w każdej chwili przytłoczyć. To było ostatnie, co chciał, zawieść Dianę przez błąd. Szczególnie w dniu, w którym świat ostatecznie powiedział jej żegnaj. Elton jest znany z tego, że jest przeciwnikiem korzystania z teleprompterów. Postrzega je jako przeciwieństwo surowej, spontanicznej energii rock'n'rolla. W swoich wspomnieniach żartował: jestem prawie pewien, że Little Richard nie używał telepromptera, gdy nagrywał Long Tall Sally. Ale tym razem stawka była zbyt wysoka. Domagał się, aby teleprompter stał przed nim, wiedząc, że nie może sobie pozwolić na błąd. A jednak strach wciąż pozostawał. Zaśpiewałem Candle in the Wind setki razy. Nie można wykluczyć, że w występie mogę zgubić się, zapomnieć o teleprompter i zacząć śpiewać oryginalne słowa. Jak się pewnie domyślacie, tak się nie stało. Występ był bezbłędny, poruszający, głęboko wzruszający i na zawsze wpisany w historię. Ale podczas gdy świat opłakiwał, na sercu Eltona wciąż pozostawało coś więcej. Niezmierny ból dwóch chłopców, którzy właśnie stracili swoją matkę. W swoim książce nie wahał się mówić o tym, jak księżniczkę Williama i księcia Harry'ego traktowano w dniach po śmierci Diany. Uważałem, że sposób, w jaki traktowano ich tego dnia, był po prostu nieludzki.
Musieli przejść przez ulice Londynu za trumną swojej matki. Powiedziano im, by nie okazywali emocji i patrzyli prosto przed siebie. To była okropna droga do postępowania z dwojgiem dzieci, które właśnie straciły swoją matkę. Elton nie był jedynym, kto tak myślał. Miliony ludzi na całym świecie były zszokowane, gdy widziały, jak dwaj młodzi księcia mieli zaledwie 15 i 12 lat podczas tego żałobnego marsza. A oto dodatkowe pytanie. To była księżniczka, nie tylko arystokratka. Była jedną z nas, przyjaciółką, matką, kobietą, która żyła z pasją i sercem. I poprzez takie historie jej dziedzictwo nadal żyje. Jeśli podobał Wam się ten głęboki wgląd w życie Diany oraz jej niezapomniane połączenie z Eltonem, nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnej historii. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia następnym razem.